Konnichiwa, witam kolejny raz. E, tym razem unboxing talii, która wpadła mi niedawno w ręce, kilka dni temu. One Piece e, Card Game Starter Deck Absolute Justice. I to jest jakaś e, szóste, szóste wydanie S T zero sześć, czyli Start, Start, Start Deck chyba numer sześć. Ja sprawdzałem już na internecie, o co chodzi i e, z tego wydania jest sześć talii podstawowych. Każda oczywiście jest jakoś tam, jakoś tam, jakoś tam inna od siebie. To jest najnowsza. Dorwałem ją Forbidden Planet. To jest taki, taki sklep w Wielkiej Brytanii z komiksami, z kartami, z bajerami, takimi właśnie dla otaku, dla wariatów. I muszę Wam przyznać, że cena była atrakcyjna. jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zapłaciłem za tą, za tą talię, także oczywiście angielską, angielską wersję, to jest napisane, English version, za angielską wersję i z racji tego, że oglądałem to anime, takie trochę zwariowane, ci, którzy oglądali, wiedzą, o co chodzi. <laughs> Karty cały czas są dodrukowywane, także cały czas, cały czas to trwa. Można dokupić sobie różne inne, różne inne karty. Są też rozszerzenia, to są oczywiście karty na, wydawane przez Bandai, także, także są, są oryginalne, Made in Japan. Te są akurat z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, wyszły w marcu, a nowa seria, czyli zero siedem, wychodzi z tego, co doczytałem, chyba w sierpniu. I są to karty do gry. Są to też kolekcjonerskie w pewnym stopniu, ale przede wszystkim są to karty do gry. Także widziałem zasady, jak to wszystko wygląda i muszę Wam przyznać, że całkiem ciekawie. Można, można, można się pobawić, można, można w to pograć. Jeszcze ich nie otwierałem, no bo robiłem unboxing, tylko przeciąłem sobie tutaj te, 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 te takie plomby, bo tutaj było zamknięte. I co? No, można sobie poczytać z tyłu, co w nich jest. <clears throat> Tak, jest pięćdziesiąt kart. Są karty, są trzy, nie, pięć rodzajów kart. Jest lider, czyli taka jakby karta główna bohatera, character, czyli jacyś tacy bohaterowie podrzędni, jakby wojownicy, event, stage i jeszcze są karty Don, mapa do gry, dziesięć kart Don i mapa do gry. Mapa, taka play sheet, taka, takie coś, takie coś jak tutaj jest Naruto, tylko tu jest od, od, od One Piece. No dobra, to otwieramy, zobaczymy. Nie chcę zniszczyć pudełka, bo pewnie będę je trzymał w tym. On pewnie nie będzie miał z kim grać, ale widziałem też aplikację, że jest dedykowana aplikacja do tych kart, która też się nazywa One Piece i można w te karty grać. Coś, coś na zasadzie e, Gwinta e, od C D Projekt, że można i karty kolekcjonować fizycznie i można grać sobie e, w tą grę na komórce na przykład. Ok, tak to wygląda. O, jest numerowane. Pudełeczko ponumerowane. Tak. To jest produkt niby oryginalny. Wyciągamy. Nie wiem, ciekawe jak to wygląda w środku.
Pusto. Pusto. Teraz tak. O, są karty w takim kartoniku. Okay, wyciągniemy sobie karty. Karty są ładnie zapakowane, zabezpieczone taką folijką. One Piece Card Game. Ładnie to wygląda, schludnie. W pudełku chyba już nic nie ma. Pudełko jest puste. Ok. To jest zapewne... O, jest nawet instrukcja do gry. Ale instrukcję można znaleźć, bardzo fajnie wytłumaczone zasady są na ich stronie. Także spokojnie można, można tę instrukcję... Aha, tu już całe, całe ten jest opisane, wszystkie fazy. Refresh phase, draw phase, don phase, main phase, active, rested, attack. No, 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 ciekawie to wygląda, powiem wam, powiem wam, jak to widziałem, jak oni w to grają, to wygląda ciekawie. I to jest... Aha, to jeszcze, przepraszam, nie całe otworzyłem. No, to się posklejało. Ok, więc wygląda to w ten sposób. O. Tak, bzyk. Tak to wygląda. No, to jest opis całego deck. Trzy karty, character cards, event card, stage card, don, leader i deck. I tak wygląda play area. Character area, leader card, stage, deck, trash, cost, don deck, life. Fazy opisane. Proste. Ok. Całkiem nieźle. I to przychodzi wszystko z każdą taką mm, talią startową. A tu sobie zobaczymy, jakie te, jakie te karty tu mamy. Już widziałem, że najbardziej wartościowe to są te karty liderów, prawda? Czyli tych takich głównych bohaterów, którzy przewodzą całemu temu zamieszaniu. Ciach, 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 tak to wygląda. O, tu sobie oddzielimy trochę te karty. Kar- to jest karta lidera, dobra. To są te karty Don Cards, które dodają jakieś tam punkty. tysiąc punktów, tysiąc, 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 Don Card, tysiąc, tysiąc i karta lidera. Karty lidera od razu powiem, są różne. Mogą się trafić inne. Boom! Sakazuki Navy. Taki lider się trafił, czyli taki, jak jest na pudełku. Pierwszy raz widzę te karty, powiem wam szczerze, tak na żywo i powiem wam, że wyglądają bardzo ładnie. No, jednak Japończycy też potrafią ładnie zrobić. Bardzo ładna karta. Mieni się. Z tyłu tak wygląda. Czerwona. One card game. Tak, to jest jego siła chyba, czy życie. Special. Po, nie, life jest tutaj pięć. No, no, no. Prezentuje się bardzo ładnie. Jakie mamy dodatkowo karty tutaj?
Dodatkowo karty są takie. Uuu, następny bohater, jakiś Smoker. A tu też jest chyba napisane na pudełku, jakie wartość, jakie są wartości tych, tych kart. C to jest common. Z tego, co, z tego, co się orientuję. C, czyli common, czyli taka normalna pospolita. S R to jest super rare, czyli jakaś taka unikatowa. L, no to jest ten lider. I zobaczcie, jest, nie wiem, a nie jest Sakazuki. To wszystkie, wszystkie są, wszystkie karty są już z góry, z góry narzucone graczowi w tej, w tej talii podstawowej. Aha, to nie może wyciągnąć innego lidera. Okej, rozumiem. Czyli innego lidera można wyciągnąć w tych pouchach dodatkowych. No, może kupimy jakiś pouch, zobaczymy, jak to wygląda. Ten Smoker, chyba tych jest dwóch chyba, prawda? siedem tysięcy. Jakieś to ma wartości. Smoker, Monkey, D, Garp. Też ładne karty, też ładnie się mienią. Też są ładnie zrobione. Ciekawe, ciekawe. To ta sama postać. Tu jest jakiś Kobe. Ja nie wszystkich znam z tego One, One Pieces. O Boże, Django. No to jest zwariowane, zwariowane anime. To aż trzech, czterech ich jest. Marine, Sengoku. Ciekawe, o też ich jest. O, Tashigi. Tu widzę, że niektóre są z mangi, mm, obrazki, niektóre są z anime, a niektóre są w ogóle Tsuru. Jeszcze skądś indziej. Hm. No proszę. Hina. Full body. <laughs> Helmeppo. Boże, jakie mają te nazwy nieraz, to ciężko wymówić. Momonga. Momonga wygląda jak jakiś generał. T-Bone. Sami bohaterowie widzę. To gdzie są te akcje? Te... O! Shockwave. To jest jakaś karta akcji, tak jak ona wygląda? A, wszystkie są takie same niebieskie z tyłu. Shockwave są dwie. Great Eruption. Proszę. White Out. Cztery aż. I co to jest? Navy Headquarters. Baza główna i baza główna. O. Tak wyglądają te karty. Nic dodać, nic ująć. Moim zdaniem ładne, bardzo ładne. Jakościowo też ładnie wykonane. Takie twarde. Ładne. Nie są drogie. dwanaście funtów, czy tam, no dwanaście, dwanaście funtów za, za cały deck. No to moim zdaniem nie jest, nie jest drogo. Już można sobie pograć z kimś, czy w ogóle zacząć, zacząć kolekcjonować. Z tego co pamiętam, to chyba rozszerzenie też chyba dwa i pół funta kosztuje jeden, jeden taki, jedna taka paczuszka. Ale będę musiał to sprawdzić przy najbliższej okazji, jak już będę kupował, też zrobimy sobie jakiś opening tego, <clears throat> tego rozszerzenia, zobaczymy, zobaczymy jak to wygląda. Także, a, dobra, nie będę się tackał.
Tyle. Polecam fanom y, anime, a już w specjalności fanom y, anime One Pieces. Ciekawie to wygląda, także do zobaczenia w następnym openingu. Y, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.